Siemano, chciałbym wam powiedzieć, że za około 100 lat, rok 2099, grudzień 31, w grudniu, za około 100 lat, systemy się skończą i chciałbym być bogaty, a nie mam kasy. Jak mam zarobić pieniądze? Zarobię dolary na przykład. Na przykład chodzę na taką stronę pts.com. Tutaj mam stronę, że mam około 30 dolarów. Loguję się na stronę. O. I pokażę, ile wam zarobiłem. Na razie mam mało, po angielsku jest ta strona, około 30 dolarów. Nieźle naklikałem. Tylko nie wiem, jak się przelewa pieniądze. Tutaj chodzę na linki. Ja się bogacę, bo nie ma pracy z moim wykształceniem, zarobek, dolary. Muszę zarobię, bo ja mam robotę, chodzę do roboty, albo może zarobić pieniądze, dolary, wszystko. Czego można chcieć? Na przykład jak ukraść, albo ten, jak zarobić więcej. Można kupić premium albo wyższe stawki. Mogę zarobić miliony. Jak na razie mam 30 dolarów na koncie, zarobię około 1000 może. Tutaj mogę przelać na PayPal. Tylko szkoda, że nie mogę dostać tych pieniędzy, bo jestem biedny. Chcę być milionerem chociaż.